No elo. Jako że to się ładuje, to mam czas na parę ogłoszeń. No to tak, po pierwsze, jako że nie będę tego prawdopodobnie montował, bo mnie trafił szlag ostatnio, jak mi się z 10 razy skraszował Vegas, no to puściłem soundtrack z Simsów 1, tak żeby było spoko, miło i w ogóle. No, mam nadzieję, że będzie ok. Co tu jeszcze? Przypisałem więcej RAMu do tego, do Simsów. 4 giga. Ustawiłem ustawienia na mniejsze, ale to pewnie nic nie da, bo robiłem test i za wiele to nie pomogło. Gra wyglądała jak gówno, pokazywało 400 FPS-ów nawet, ale i tak były dalej dropy do 20. Co tu jeszcze? A, i wgrałem mody, które niby poprawiają wydajność. Znaczy te NRAsy całe, co tam resetują te simy i tak dalej, te wszystkie popsute drogi, że tam niby podobno się generują samochody w jakichś miejscach i tak dalej. No i jeszcze tam przeczytałem na Reddicie, że trzeba wyłączyć te wspomnienia, czy jak to tam się po polsku nazywa, więc spróbuję. A jeżeli będę ten, postaram się po prostu, jako że tego nie będę prawdopodobnie montował, to pewnie nie będę robił cięć. Tak po prostu tyle, ile nagram, tyle wrzucę, żeby po prostu nie było potem chaosu. A i zwiększyłem jakość do Full HD, bo 720p wygląda jak gówno. Więc myślę, że będzie ok. Dobra, załadowało się. Nie wiem, czy wy widzicie teraz FPS-y, bo nagrywam teraz na pełnym ekranie, takim legitnym. Ale dalej drobią FPS-y. Spróbuję, nie wiem. Nie wiem w ogóle, jak się tutaj włączy tego NRAS-a całego. Chyba trzeba wpisać. Dobra. Nie, nie pomaga. Shiftem. Nie, dobra, to tak coś, żeby nie było, że cheatuję, to wyłączę od razu. Dobra, no cóż. No to tu jest noc. Nie wiem, jakoś musimy przeżyć, no trudno. Nie, nie potrafię, naprawdę. Robiłem wszystko, co się da. I bez dodatków, i bez update'ów. I ISO z deta, i zinstalowałem z płyty i wszystko, czego nie zrobił i tak będzie to źle chodzić, więc... Jakby nie pokazał ustawień, to takie ustawiłem, ale to całe gówno daje, bo czego bym nie ustawił i tak będą dropić FPS-y, nie? Tu już nieważne. I tam gdzieś pisało, że wyłączyć te całe wspomnienia, tylko właśnie nie wiem, jak się tutaj włącza tego całego NRAS-a. A i powiadomienia mogę wyłączyć w sumie. O, niby działa NRAS, ale nie ma w ogóle tego. Dobra, to odznaczę. Nie, nie ma tu nic. No, to mnie nie dotyczy. Sumienie okazji. Nie, nie wiem, co to jest nawet.
Sorry, ja sobie sprawdzę, że ten... Czy tu nie ma czegoś, co... O, tu jest, dobra. Wyłącz. Bo to takie powiadomienie na Facebooka i tak dalej, to po cholerę mi to. Przecież nie będę się chwalił, że morduję moje simy, no bez przesady. No. To tak jakby być seryjnym mordercą i wrzucać kurwa samojebki z trupami, no, nieważne. A i w ogóle gra się ścięła, pozdro. O dobra, już działa. Już myślałem, że będę musiał od nowa nagrywać. Dobra, no to czekamy do rana. Niestety nie mogę robić cięć, bo potem będę to musiał rok renderować. Nie mam procka zbytnio do renderowania, tylko on jest bardziej pod granie jak już, bo on nie był zbyt drogi. To tylko zwykły FX, więc... Renderowanie czegoś dłuższego niż 5 minut to tak średnio. Pół godziny się 10-minutowy film HD ładuje. Dobra, no to co dzisiaj zrobimy? Dzisiaj możemy... Sprawdźmy potrzeby. Właśnie teraz musimy zajmować skądś umywalkę. I musimy zająć się może rolnictwem, więc... A, no tak, nie mam pieniędzy. A i tak się zastanawiałem, co mogę zrobić, żeby po prostu... Co mam z tym zrobić? A i w ogóle to tak, to tutaj nie dałem świateł, więc... Światełko zawsze spoko. Światełko sobie zostawię. I może tak. Myślałem na początku, że po prostu sprzedawać te śmieci, te ozdoby wszystkie, ale one są całe gówno warte, więc... Po prostu pomyślałem, że będę sobie sprzedawał, jak mi pasuje i będę po prostu tak zarabiał, o. Już mam 67 tych. A lampę sobie zostawię, bo jest przydatna. A to papier już mam, to mi nie potrzeba, dobra. Jeszcze chciałbym tutaj zrobić jakiś ogródek, żeby móc sadzić te. Taki? Nie, taki. O, taki będzie dobry. O Jezu, jakie to drogie. Nie, to będzie bez tego. Mam nadzieję, że tutaj nie przyjdą jakieś zwierzaki i nie zaczną mi tutaj rozpieprzać wszystkiego wokół. Nie, w sumie nie chodzi tak tragicznie, dopóki jestem na jednej parceli, bo jak zacznę gdzieś iść, to dopiero. Nie, nie wiem naprawdę, jak to zrobić. Jedyne poradniki na necie to ludzie tylko piszą, że przeinstalować grę albo tego. Chwila, co? Czekajcie, coś miałem mówić. Że przeinstalować grę albo spróbować ten. Usunąć folder dokumentów, bo tam są cache i tak dalej. Ja to całe gówno daję. Co leżysz? Może weź ogarnij. Dobra, no to jako że i tak mamy słabą energię. Chociaż w sumie może i to pomogło. W sumie gra chodzi sporo lepiej moim zdaniem. Tak to jak byłem tutaj, to mi FPS-y dropiły. Nie wiem, czy wy je widzicie, bo jak już mówiłem, nagrywam na tym. Ale nie, są dropy, ale nie są aż takie tragiczne. I idzie przeżyć.
Nie, może i to naprawdę pomaga? Nie wiem, na razie mnie to nie irytuje. Nie, te. W ogóle fajna jest muzyka z Simsów jedynki. Naprawdę bardzo fajna. W ogóle się różni, bo te nowe to są takie... Tak... Nie, bo są te... W ogóle jest różnica, bo te... Z pierwszej części się trzymają bardziej klasyki, a reszta to jest taka... Dobra, ty grzyb w tym... No, wyłączyłem muzykę, te powiadomienia dalej mają ten dźwięk. W ogóle denerwują mnie zawsze te powiadomienia, zawsze wyskakuje ich milion. I zaraz ogarnę jakiś ogród, bo jedzonko. I lodówkę. Najważniejsze rzeczy, lodówka i wanna, żeby podstawowe potrzeby zaspokoić, bo mam tylko łóżko i ten. Chwila, może właśnie sprawdzę, czy mogę kupić... Nie, jeszcze mnie nie stać. A na umywalkę może i na umywalkę... Nie, nie stać. Dobra. No niestety początkowo będzie bieda, ale w sumie ciekawie się ta gra, bo nie ma niczego od razu, nie? O, ho, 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 pieniążki. Pieniądze. Byciu gesyt. Dobra, mamy. Jej. Zaraz, co ważniejsze? Czy ważniejsza jest wanienka, której i tak nie możemy kupić, albo prysznic, którego i tak nie możemy kupić, albo umywalka, którą możemy kupić, a nieważne. No i na lodówkę nas... Czej. Nie, myślałem, że się mocarz nazywa. Sorry, walnąłem w mikrofon, może słychać. No to... Dobra, damy jakiś zlew. To czy umywalkę... W sumie nie wiem. To jest jakieś znaczenie, czy mówi się zlew, czy umywalkę? To może przesunę, bo zaraz będzie marudzić, bo oczywiście nie potrafią... To gówniane EA nie potrafi nawet zrobić, żeby ludzie mogli normalnie ten... Normalnie przechodzić między obiektem, co jest przy jednej kratce. Nieważne. Dobra, sprzedam tego pluszaka całego. W sumie na tym śmietniku nawet można dobrze zarobić, ty. W sumie jak dorosnę, zostanę śmieciarzem. Ty. Czekaj, no załóżmy, że simoleony to są dolary. O, złom! Będę mógł robić jakieś te. Bo mam karierę i będę mógł robić jakieś fajne rzeczy z tym złomem. Jakieś roboty czy coś. To tym też się zajmiemy, bo będzie można to sprzedawać. Okej. No, szkoda, że nie mam absolutnie żadnego podglądu, ile nagrywam, więc... No w sumie jak będzie 20 minut, to... To jest... Aha, to nie obchodzi mnie to. Dobra. A, miałem mówić, że fajny robot. No bo zakładając, że 3T, no to... Dobra, to teraz zrobię cięcie ZW.